Katalizator zmian, które rozprzestrzenią się daleko poza ściany restauracji. Serce Clary biło jak szalone, gdy w pomieszczeniu rozległy się głosy, symfonia wsparcia, która zagłuszyła okrutne uwagi Tony'ego. Wątła, ale niezachwiana obecność pana Whitakera zakotwiczyła ją, a jego deklaracja lojalności rozpaliła iskrę odwagi. Odpędzając łzy, które groziły wypłynięciem, czując ciepło rozchodzące się po jej klatce piersiowej, jakby sam materiał restauracji splatał tarczę przed kolcami Tony'ego. Claire zawsze pamięta o moim zamówieniu, wtrąciła się pani Thompson, a jej głos wzniósł się ponad hałas. I zawsze ma miłe słowo, kiedy jest mi źle. Gdy słowa starszej kobiety zawisły w powietrzu, myśli Clary powróciły do niezliczonych chwil, które dzieliła ze swoimi klientami. Śmiechu przy kawie, cichych rozmów podczas powolnego popołudnia i ciepła, które czuła, gdy pomagała komuś znaleźć zagubiony przedmiot schowany pod kabiną. Każda interakcja była nitką w gobelinie jej życia, ale teraz wydawało się, że jest to coś więcej, jak narastający ruch, który może rozbić ciszę wstydu, którą rzucił na nią Tony. Ale stawka rosła. Twarz Tony'ego przybrała głęboki odcień szkarłatu i Claire widziała gniew narastający w jego oczach. Zrobił krok do przodu, zaciskając pięści po bokach. Myślisz, że to żart? Splunął niskim i groźnym głosem. Wszyscy będziecie tego żałować. Żałujesz czego? Krzyknął głos z tyłu i Claire rozpoznała w nim Jake'a, miejscowego mechanika, który często przychodził po kawałek ciasta po długich zmianach. Żałujesz, że stałeś w obronie kogoś, kto naprawdę się o nas troszczy. To jest restauracja, stary. To ma być miejsce, w którym możemy poczuć się jak rodzina, a nie wybieg dla twojego idealnego wizerunku. Oddech Clary uwiązł jej w gardle. Jake zawsze był łagodnym olbrzymem, jego śmiech był donośny i zaraźliwy, ale teraz w jego głosie pojawiła się taka nuta, która sprawiła, że dreszcz przebiegł jej po plecach. Energia w pomieszczeniu zmieniła się, a napięcie zagęściło powietrze, gdy klienci wiercili się na swoich miejscach, rzucając ostrożne spojrzenia na Tony'ego. Jak myślisz, kim jesteś? Warknął Tony, a jego brawura pękła. To moja firma i będę ją prowadzić, jak chcę. Nie, jeśli oznacza to utratę nas wszystkich, zapiszczała młoda kobieta, tuląc swoje dziecko i wstając wyzywająco. Nie możesz po prostu traktować ludzi jak śmieci i oczekiwać, że będziemy się trzymać. Klara nie mogła uwierzyć w to, czego była świadkiem. Jej pierś wypełniła się wdzięcznością, gdy dołączyli kolejni klienci, a każdy głos dodawał crescendo ubuntu.
To było tak, jakby sama istota restauracji, śmiech, wspólne posiłki, niezliczone wspomnienia, połączyła się w siłę, która mogła rzucić wyzwanie toksycznym rządom Tony'ego. Ale ta chwila była krucha i Claire czuła ciężar świata naciskający na jej ramiona. Wciąż była tylko kelnerką, wciąż zmagającą się z poczuciem nieadekwatności. A co jeśli to wszystko się rozpadnie? Co jeśli Tony zemści się, a restauracja, którą kochała, stanie się polem bitwy? Gdy jej determinacja osłabła, z tłumu wyłoniła się znajoma twarz Emily, nauczycielka plastyki w liceum, z wyzywająco skrzyżowanymi ramionami. Wiesz, nie tylko życzliwość Clary sprawia, że wracamy, oświadczyła spokojnym głosem. W ten sposób sprawia, że każdy z nas czuje się doceniony. W świecie, który często mówi nam, że nie wystarczymy, przypomina nam, że się liczymy. W tym momencie Claire poczuła przypływ ciepła wypełniający jej serce i uświadomiła sobie, że nie walczy tylko o siebie. Walczyła w imieniu wszystkich, którzy kiedykolwiek czuli się poniżeni lub zapomniani. Pokój wibrował energią, a zbiorowe bicie serca odzwierciedlało prawdę, w którą zawsze głęboko wierzyła. Życzliwość jest siłą, a nie słabością. Ale wtedy Claire dostrzegła wyraz twarzy Tony'ego, mieszankę wściekłości i desperacji. Był osaczony, a ona wiedziała, że nie podda się bez walki. Stawka nigdy nie była tak wysoka. Doskonale zdawała sobie sprawę, że jeśli ten moment obróci się przeciwko niej, może to oznaczać koniec restauracji, jaką znała. Biorąc głęboki oddech, Claire zrobiła krok do przodu. Nie możesz nas złamać, Tony, powiedziała stanowczo, a jej głos przecinał napięcie niczym nóż. Ta restauracja należy do nas wszystkich i zasługujemy na traktowanie z szacunkiem. Poczuła za sobą zbiorową siłę swoich klientów, żywy mur wsparcia, który przetrwał burzę. W pokoju zapadła cisza, a w powietrzu unosiło się oczekiwanie. Klara przekroczyła próg. Teraz nadszedł czas, aby sprawdzić, czy ich jedność może odwrócić losy konfliktu. Właśnie wtedy rozległ się dźwięk migawki aparatu, uchwycąc moment, którego nigdy nie zapomną, świadectwo siły wspólnoty i siły płynącej ze wspólnego przeciwstawienia się okrucieństwu. Claire nie wiedziała, że będzie to katalizator zmian, które rozprzestrzenią się daleko poza ściany restauracji. Gdy wideo obiegło internet, a historia restauracji zyskała na popularności, Claire znalazła się w centrum ruchu, o którym nie wiedziała, że jest mu potrzebna. Napłynęło wsparcie nie tylko ze strony miasta, ale także ludzi z całego kraju, którzy poczuli ciężar podobnych doświadczeń. Napływały oferty nowej pracy, wsparcie, a nawet inicjatywy społeczne, ale serce Clary pozostało przywiązane do restauracji. Nie mogę opuścić tego miejsca, szepnęła pewnego wieczoru do Emily po długiej zmianie głosem przepełnionym nowo odkrytą determinacją.
Ta restauracja to dom, sanktuarium, w którym ludzie się spotykają. Chcę to poprawić. Emily uśmiechnęła się, rozumiejąc głębię zaangażowania Clary. W takim razie uczyńmy to naszym. Kupmy to i zamieńmy w coś, co odzwierciedla miłość i życzliwość, jakie okazaliście nam wszystkim. W tej chwili jasności Claire poczuła, że wątki jej życia splatają się z wątkami jej społeczności. Jadalnia może być czymś więcej niż tylko miejscem jedzenia. Może być latarnią włączającą i wspierającą. I tak, przy wsparciu swoich lojalnych klientów, Claire wyruszyła w podróż, aby odzyskać restaurację, zdeterminowana przekształcić ją w kwitnące centrum pozytywnego nastawienia. To, co zaczęło się jako chwila upokorzenia, przekształciło się w katalizator zmian, rozpalając w Klarze ogień, który nie tylko zmienił jej przeznaczenie, ale także na nowo zdefiniował istotę restauracji, którą kochała. Walka z zawstydzaniem ciała i okrucieństwem dopiero się rozpoczęła, ale teraz Claire była uzbrojona w niezachwiane wsparcie swojej społeczności, gotowa stworzyć przestrzeń, w której nikt nigdy nie będzie czuł się niewystarczająco. Dzwonek nad drzwiami restauracji zabrzęczał ponownie, sygnalizując kolejną falę klientów, gdy w ulubionej restauracji Clary Jennings trwał szczyt lunchowy. Manewrowała przez tętniący życiem pokój, a jej serce rozjaśniało znajome twarze, które witały ją ciepłymi uśmiechami i chętnymi rozkazami. Pani Thompson pomachała do niej, a jej srebrne włosy zabłysły w południowym świetle.
Klara.
Po prostu osoba, którą chciałem zobaczyć. Potrzebuję tego, co zwykle. Już zaraz, pani T. Odpowiedziała Klara, podnosząca ją na duchu ciepło starszej kobiety. Ale nawet gdy podawała parujące talerze z klopsami i kawą, z tyłu jej umysłu pojawił się cień, głos Tony'ego, ostry i protekcjonalny, odbił się echem w jej myślach. Już dawno nauczyła się ignorować jego zaczepki, ale ukłucie nie ustawało, a ciężar jego słów przygniatał ją niczym ciężka kurtyna. Gdy Claire ponownie napełniła kawę pani Thompson, okrutny śmiech ponownie przeciął powietrze.
Klara.
Naprawdę myślisz, że potrafisz wyglądać tak? Głos Tony'ego był jak nóż, ząbkowany i nieustępliwy. Szczerze mówiąc, kiepsko radzisz sobie z interesami. Śmiech, który nastąpił, był jak fizyczny cios i serce Clary zamarło. Zmusiła się do uśmiechu, ale ciepło w jej piersi szybko zamieniło się w lód. Każdy śmiech był jak sztylet i niemal słyszała echo słów babci. Wystarczy ci, Klaro. Ale w tym momencie czuła coś innego. Claire wzięła głęboki oddech, próbując zachować spokój. Po prostu próbuję wykonywać swoją pracę, wykrztusiła cichym głosem. Twoja praca.
Tony zadrwił. Spróbuj poszukać tej części. Klienci chcą widzieć kogoś, kto pasuje do ich wizerunku. Właśnie wtedy Claire dostrzegła pana Whitakera w kącie. Jego wątłą sylwetkę ledwo było widać nad stołem. Był jednym z jej najbardziej lojalnych klientów, stałym bywalcem tej restauracji, odkąd pamiętała. Płomień w jego oczach coś w niej zapalił, rozpalając przebłysk nadziei. Ja zaraz wracam, powiedziała, odsuwając się od stołu, a jej serce biło jak szalone. Poczuła na sobie ciężar spojrzenia Tony'ego, drapieżnika czekającego na odpowiedni moment, by rzucić się na nią. Kiedy szła na tyły, myśli Clary pracowały jak szalone. Mogła rzucić pracę, zostawić to miejsce i znaleźć pracę gdzie indziej, ale w głębi duszy wiedziała, że będzie jej brakować tej społeczności. Śmiech, wspólne historie, prosta radość z kontaktu z ludźmi przy kawałku ciasta, to było jej ratunek. Gdy dotarła do drzwi, zawahała się. A co by było, gdyby zamiast tego przeciwstawiła się Tony'emu? A co jeśli nie pozwoli mu tego odebrać? Zanim jednak zdążyła podjąć decyzję, przez zgiełk restauracji przebił się donośny głos. Wystarczy, Tony. Był to pan Whittaker, który wstał z zaskakującą siłą. Klara jest sercem tego miejsca. Nawet nie wiesz, ile ona dla nas znaczy. Klara wstrzymała oddech, gdy ciepło rozprzestrzeniło się w jej piersi, przypływ wdzięczności i dumy. Pokój wibrował energią, a głosy ją wspierały. Tak, ona nas wszystkich łączy, krzyczała młoda matka, tuląc swoje dziecko. Powinieneś się wstydzić. Klara poczuła, że drżą jej kolana. To było to chwila, na którą po cichu liczyła, ale nigdy nie odważyła się marzyć. Ale co jeśli to się odwróci? A co jeśli wszyscy zwrócą się przeciwko niej? Jak myślisz, kim jesteś? Głos Tony'ego stał się głośniejszy, a jego gniew był namacalny. To moja firma i będę ją prowadzić, jak chcę. Serce Clary biło jak szalone, gdy wystąpiła naprzód, ośmielona otaczającym ją chórem wsparcia. Nie możesz nas złamać, Tony, oświadczyła spokojnym głosem. Ta restauracja należy do nas wszystkich i zasługujemy na traktowanie z szacunkiem. Powietrze zatrzeszczało od napięcia, gdy twarz Tony'ego poczerwieniała z wściekłości. Claire czuła, że stawka rośnie. Przyszłość restauracji wisiała niepewnie na włosku. Jeśli Tony zemści się, może to oznaczać koniec restauracji, jaką znali, ale jeśli staną razem, mogą wszystko zmienić. Właśnie wtedy rozległ się dźwięk migawki aparatu, który uchwycił tę chwilę, świadectwo ich jedności i buntu. Claire poczuła, jak ogarnia ją fala determinacji. Tu już nie chodziło tylko o nią. Dotyczyło każdego, kto kiedykolwiek czuł się niewystarczająco. Pokażmy mu, na co nas stać.
Ktoś krzyknął z tyłu, a serce Clary wezbrało, gdy tłum ryknął na znak zgody. Wszyscy byli w tym razem, gotowi walczyć o kolację, która ich wszystkich zgromadziła. Z całą odrobiną odwagi, na jaką mogła się zdobyć, Claire odwróciła się do Tony'ego, przygotowana na bezpośrednią konfrontację z nim. Walka się rozpoczęła, a ona była gotowa odzyskać swoją godność, swoją restaurację i społeczność, którą zawsze ceniła. Dalsza podróż będzie pełna wyzwań, ale Claire po raz pierwszy poczuła, jak płomień nadziei zamienia się w płomień możliwości. Atmosfera w restauracji uległa zmianie, a w powietrzu unosiło się wyczuwalne napięcie, gdy Claire stanęła twarzą w twarz z Tonym, wspierana przez wspierającą obecność swoich klientów. Niegdyś przytulny pokój sprawiał wrażenie pola bitwy, a każdy stół fortecy solidarności. Claire wzięła głęboki oddech, osadzając się w tej chwili, a jej serce biło pod ciężarem nadchodzącej konfrontacji. Claire nie jest tylko kelnerką, odezwała się Emily, a jej głos nie załamał się pośród zgiełku.
To ona je.
Stary Testament powodem, dla którego tu przychodzimy. Słucha, troszczy się i sprawia, że w tym miejscu można poczuć się jak w domu. Nie możesz jej tak po prostu odrzucić. Pierś Clary wypełniła się wdzięcznością. Wsparcie, którego pragnęła, w końcu się zmaterializowało, rozpalając w niej dziką determinację. Poczuła za sobą zbiorową siłę klientów restauracji, a każdy głos był niczym nić wpleciona w gobelin odporności. Nie chodziło już tylko o nią, chodziło o każdego, kto kiedykolwiek czuł się niewidzialny, o każdą osobę, która przekroczyła te drzwi, szukając pocieszenia i akceptacji. Dlaczego nie powiesz nam, co naprawdę myślisz? Claire odpaliła, a jej głos wzniósł się ponad hałas. Czy bardziej zależy ci na idealnym wizerunku niż na ludziach, którzy przychodzą tu po życzliwość? Ponieważ mogę ci już teraz powiedzieć, że nigdzie się nie wybieramy. Wytrzymała wzrok Tony'ego, czując, jak ciężar energii w pomieszczeniu przesuwa się na jej korzyść. Pomruki zgody przetoczyły się przez tłum i Claire widziała, jak pan Whittaker gorąco kiwa głową, a jego wątła sylwetka jest oznaką odwagi. To był moment, na który czekała, moment odzyskania godności i miłości do tego miejsca. Dokonajmy tutaj wyboru, zaproponowała Claire, zachęcając innych gości. Jeśli Tony nas nie szanuje, dlaczego mielibyśmy go wspierać? Ta restauracja należy do nas wszystkich, nie tylko do niego. Zasługujemy na przestrzeń, w której kwitnie życzliwość. Mówiąc, Claire poczuła, jak ogień rozpala jej serce, pod dźwiękami zgromadzonych za nią klientów. Nie byli już tylko patronami, stanowili społeczność zjednoczoną przeciwko okrucieństwu, które groziło przyćmieniem ich sanktuarium. Ale gdy determinacja Clary się wzmocniła, wyczuła, że gniew Tony'ego wrze pod powierzchnią. Rumieniec na jego twarzy pogłębił się, a pięści zacisnęły się po bokach, trzęsąc się z ledwo powstrzymywanej wściekłości.
Myślisz, że to żart. Wszyscy będziecie tego żałować. Splunął, a jego głos ociekał jadem. Claire czuła, jak napięcie wzrasta, a odliczanie do punktu krytycznego zbliżało się niebezpiecznie blisko. Wiedziała, że musi działać, zanim ta chwila minie. Jeśli chcesz dalej prowadzić tę restaurację ze swoim toksycznym nastawieniem, będziesz to robić sama, oznajmiła spokojnym głosem. Pokażmy mu, że nie boimy się stanąć w obronie tego, co słuszne. Sala wybuchła brawami i wiwatami, a powietrze gęste od buntu. Claire czuła, jak bije jej serce, a energia przepływa przez nią niczym fala przypływowa.